Księgi cmentarne. Oczywiście o tym koleżanka mówi.
Oczywiście jest tak, że nie wystarczy pisać książki, nie wystarczy spotykać się ze świadkami, nie wystarczy tablic tutaj w tej chwili przygotowywać, ale należy również dochodzić do tego, co się stało z ciałem i ze szczątkami konkretnych ludzi, aby ich przywrócić im pamięć, ale przede wszystkim dać im szansę chrześcijańskiego pogrzebu i godnego miejsca, w którym mogliby spocząć i w którym rodzina albo też w tej chwili już harcerze i ludzie, którzy cenią tą i znają tą historię, po prostu przekazywali pamięć o tym miejscu i o tym człowieku.
Poszukiwania trwają i chciałem zapytać, czy jeszcze dużo pracy zostało, czy dużo jest jeszcze do odkrycia?
Jeżeli chodzi o poszukiwania, to myślę, że to jest praca na dziesiątki lat. Dlatego w tej chwili staramy się, aby te badania genetyczne przyspieszyć, bo tak jak mówię, nie wiemy, kiedy rozpoczniemy pracę w Grudziądzu, ale rodziny i członkowie rodzin tych ludzi, którzy tam zginęli, odchodzą. Więc nawet jeżeli nie znamy terminów rozpoczęcia prac, staramy się ten materiał genetyczny zebrać z całej Polski. A pracy jest naprawdę w różnych miejscach, nawet naszego regionu kujawsko-pomorskiego, bardzo dużo.
Właśnie, jaka jest skala tak naprawdę? Czy mówimy o setkach, dziesiątkach, tysiącach?
Myślę, że to chodzi o, jeżeli chodzi o Kujawsko-Pomorskie, to chodzi z okresu powojennego, to są setki osób, a z okresu wojennego to nadal jest praca naprawdę potężna.
Jeżeli chodzi o Bydgoszcz, takim szczególnym miejscem jest ulica Kcyńska, nazywana Bydgoską Łączką.
Tak, jeżeli chodzi o Bydgoszcz, to jest to cmentarz przy ulicy Kcyńskiej, bo tam wywożono potajemnie ciała osób zamordowanych i straconych na mocy wyroku sądowego w więzieniu przy Wałach. To jest główne miejsce, jeżeli chodzi o Bydgoszcz i również tu odbywały się procesy i tu organizowano, że tak powiem, egzekucje. W związku z tym tutaj akurat te osoby były potajemnie chowane.
Czy jeszcze się szykują w najbliższym czasie nowe ekshumacje na Kcyńskiej?
W tym roku planowane jest ekshumacja w dwóch miejscach na ulicy Kcyńskiej. Jeżeli to się uda, to będzie to dwóch kolejnych żołnierzy, których poszukujemy od lat. Jeżeli zakończą się one sukcesem, wytypujemy następne miejsca, które są dla nas już, powiedzmy, do których osób jeszcze nie mamy dotarcia, jeżeli chodzi o materiał genetyczny, ale jest to wszystko w trakcie.
Bo dzisiaj trwa konferencja, się okazuje, że proces poszukiwania jest dość skomplikowany. Tam jest wiele aspektów i prawnych, i samej sztuki poszukiwawczej.
Tak, nie jest to możliwe, żeby Taką pracę wykonywali tylko historycy. Tu trzeba bardzo dobrej współpracy z archeologami, z antropologami, z medykami sądowymi, z rodzinami, również z dziennikarzami, którzy czasami przez to, że nagłaśniają, że my poszukujemy takich, a nie innych osób albo podejmujemy pracę, oni też swoją funkcję pełnią, bo potem zgłaszają się do nas świadkowie tego, co tam się działo.